Halo, halo, dzień dobry, cześć Wam, Robert w poniedziałek w trasie. No niestety, <laughs> ale już miałem taką nadzieję. Posłuchajcie, powiem Wam tak, dzisiejszy dzionek, poniedziałek, dzisiaj mamy e, któryś dzień marca, już nawet, co ja gadam, kwietnia, kurde. Powiem Wam szczerze, że nawet nie kojarzę, który. E, szósty, szósty, szósty. E, posłuchajcie, i to tak, sprawa się ma następująco. Śpię sobie, śpię sobie, śpię, jeb S M S. Posłuchaj, mam dla Ciebie szybką trasę, załadunek, yy, gdzieś tam rozładunek w Warszawie. No to kurde, ja oczywiście już szczęśliwy i w ogóle się uczesać się nie zdążyłem. Jadę! Ale dach trzeba podnieść. Super! To podniosę. Nie jest opuszczony. <laughs> No i tak to mniej więcej wyszło. Także moi drodzy, yy, odwołane, ponieważ nawet przy podniesionym dachu niestety nie mogę podjąć tego ładunku, bo jest po prostu za wysoki. Także, ale coś będzie patrzyła, więc a nuż widelec. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tymczasem niestety wracam do domu, e, ponieważ no co, odwołane to odwołane, ale ma coś szukać, więc może a nuż widelec, cholera wie, co to z tego wyniknie. Wszystko się może zdarzyć. O, tak jest. Także na tą chwilę żegnam się z wami. Do później. Może, mam nadzieję. <laughs> Dzień dobry wam, dzień dobry we wtorek. Wtorek, wtorek. E, jadę. Czym jadę? Zgadnijcie, czym jadę. Renatką, Renatką. Posłuchajcie, kurde, nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem taki podjarany, że wyjechałem, że mam trasę, a że normalnie jestem w szoku. Ale super. Wyruszyłem aktualnie z domu. E, jest godzina... O, zegarek muszę zmienić. E, jest godzina dwunasta, jest w południe dokładnie. Ja teraz jadę do Kampinosu, żeby załadować e, puste palety. Puste palety, tak? To nie wiem, w Kampinosie jakiś jest producent czy coś tam, <clears throat> nieważne. Czy jakiś skup. W każdym razie jadę teraz do Kampinosu, żeby się załadować i... Czekajcie, bo muszę zjechać tu. Niestety nie mam automatycznej skrzyni biegów, ale może kiedyś taki, takim będę jeździł z automatyczną skrzynią biegów. Z tym, co załaduję tam, będę wracał praktycznie do domu, dlatego że firma, do której jadę rozładować, e, znajduje się siedem...
Na rondzie trzeci zjazd.
Nie, no dobra, przesadziłem. Kilometr dwieście mniej więcej e, od miejsca mojego zamieszkania. Także jadę tam i zaraz wracam z powrotem, ale, ale dla zdrowia psychicznego jest to normalnie taki krok, jak Armstrong zrobił na Księżycu. Ponieważ yy, Siedzenie w domu, no przepraszam, ja naprawdę kocham swoją rodzinę i, ta, i, i naprawdę wszystko życie bym oddał, ale siedzenie w domu zbyt długie e, źle na mnie wpływa i dlatego to brutalne, co powiedziałem, ja wiem, ja wiem, ale, ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Dlatego ja teraz jestem taki szczęśliwy, że musiałem, że mogłem wyjechać, że po prostu szok, szok! Także ja teraz kieruję się tam i jadę, jadę, jadę. No dobra, e, także co, ja teraz zarejestrowałem się, trzeba było tam się w komputerze pobawić, wszystko wklepać i tak dalej. I teraz mi przyjdzie tylko jedno, czekać. E, ile? Oczywiście, że nie wiadomo. <laughs> Kto by wiedział takie rzeczy? Nie, po prostu nie wiadomo i tyle. E, pytałem się pana e, tutaj generała, ale pan generał, trzeba czekać na S M S. No dobra, zobaczymy, bo na razie widzę, że tutaj same sześć zestawów czeka na załadunek, a jeden bus, czyli ja. Żartowałem, siedem, bo za mną jeszcze stoi. E, I, i tyle mniej więcej. Także zobaczymy, ile to się zejdzie i jak to będzie wyglądało. Na tą chwilę czekam. Oj, powiem wam, że nie było tragedii. E, dostałem zaraz za chwilę S M S. Proszę wjechać na rajkę numer dwa i otworzyć się. E, także otworzyłem elegancko, wrzuciliśmy, wcisnąłem się troszeczkę pomiędzy zestawy, ale panowie nie mieli nic przeciwko, bo wiadomo, tak? Ja miałem tylko sześć słupków do zabrania, a oni, oni trochę więcej, bo oni cało pojazdowo. Także jest, a teraz jadę na rozładunek. Do przejechania siedemdziesiąt siedem kilometrów. To jest trasa, ha! Ale jest. Także piękne słoneczko, dwadzieścia dwa stopnie na dworzu i ja, i ja jadący w trasę. Znaczy już na powrocie. Ha, zobaczymy. A jutro też może coś być, ale to się okaże jutro. <laughs> Na miejscu, jestem na miejscu i mam czekać. Nawet wiecie co, za bardzo mi nie przeszkadza to, że muszę czekać na magazyniera, żeby powiedział, czy mam otworzyć bok, tył, czy cokolwiek innego. Dlatego, że, no mówię wam, wyjazd po takim <laughs> długim niewyjeżdżaniu. Znaczy w sumie to ja nie wyjeżdżałem półtora tygodnia, coś takiego. Ale to i tak czy siak, no kurde, w takiej sytuacji to jest całkiem, całkiem fajne, więc mogę sobie spokojnie poczekać i zaraz będziemy rozładowywać. No i na tym się zakończy moja dzisiejsza przygoda z jazdą i mam nadzieję, że zaraz coś będziemy trafiać dalej. A tymczasem muzyczka leci, a ja sobie czekam dalej.
Kuba do Jakuba, Jakub do Michała, Jeden do drugiego kompania cała.
No i tak, dwie minutki jest zrzucone. Także jadę do domu. Do domu mam do przejechania, no żeby wam nie skłamać, jakieś dziewięćset metrów stąd. Także, ale może pojadę jakimiś e, naokoło, to będzie kilometr dwieście. Także tak mniej więcej wygląda sytuacja. Na dzisiaj koniec pracy. Mam nadzieję, że jutro też coś się trafi i będziemy mogli sobie dalej e, pojeździć. Chociaż troszeczkę, bo, bo będzie masakra. Masakra. A tymczasem e, czekajcie, ja sobie wyjadę. Tu sobie wyjadę. O, w tą stronę sobie wyjadę. I pojadę kawałek i zaraz będę w domu. W domu. Także do jutra. Chyba że jeszcze dzisiaj coś... A, bo mam przesłanie, ale to może później. Na parkingu. Tak, na parkingu. Ciężko powiedzieć, jak to będzie. No ale nic, zobaczymy. W każdym razie, co chciałem wam powiedzieć, jakiś czas temu, a dokładnie tydzień, może trochę więcej, e, nasza Iwonka Blecharczyk wkleiła e, filmik. Filmik, który był jakby, można powiedzieć, skupieniem wszystkich, e, jak one się nazywają, komentarzy, żeby tylko było wiadomo, jak teraz zachowują się wobec nas kierowców firmy, tak? Także tak, z jednej strony, ja tylko poprawię trochę, dobra. Z jednej strony, o dziękujemy wam, o bohatery i tak w ogóle, i tak dalej, i tak dalej. Tylko to jest to, co ja wam mówiłem wcześniej. Zajeżdżasz na firmę, tak jak było na przykład, nie wiem, czy w Krakowie, czy, mm, czy w Warszawie, czy gdzieś indziej, gdzie byłem. Mm, Zajeżdżam i mówię, że dobra, no popracowaliśmy i tak dalej, chciałem sobie umyć ręce, skorzystać z toalety. No niestety dla was miejsca nie ma, także jest, jesteśmy traktowani jak trędowaci. I y, tam w tym filmiku jest y, po prostu powiedziane, co jest nam teraz potrzebne, żeby dotarło to do jak największej ilości osób odpowiedzialnych za y, firmy, za, za, za te działy magazynowe, za te działy, y, które, które współpracują z kierowcami, żeby to było widoczne, żeby to było wiadome, żeby ludzie wiedzieli, że my nie jesteśmy Robocop, który może się upierdaczyć cały i w tym momencie no radź se sam, tylko chodzi o to, żeby po prostu no, jakaś współpraca między nami była. Yy, higienę trzeba trzymać, tak? No wszyscy o tym mówią, i lekarze, i specjaliści, i nawet ci panowie, co tam na wiejskiej coś tam próbują pracować, że higiena, mycie rąk, dezynfekcja, et cetera, et cetera. Okej, dezynfekcja. Proszę bardzo, ja mam cały, całą butelkę, znaczy już teraz nie jest cała, całą butelkę środka dezynfekującego. Okej, nie ma problemu, ja sobie zdezynfekuję ręce swoim środkiem, nie muszę od nikogo brać. Natomiast wodę i mydło, po prostu, najnormalniej w świecie, tak jak zawsze do tej pory było. Idę, posłuchaj, gdzie mogę, o tam jest, tam jest toaleta, idź sobie tam umyj ręce. Super, umyj ręce, idę do, do samochodu, Wszystko w temacie. Także postaram się wkleić link do tego filmu na dole. I co chciałem wam powiedzieć, obejrzyjcie sobie, naprawdę nie jest długi film, to ma tam powiedzmy dziesięć dwanaście minut bodajże z tego co kojarzę. Także naprawdę nie jest długi. Obejrzyjcie, zostawcie sobie dla mnie komentarz, czy się z tym zgadzacie, czy nie, bo wiem, że osoby mnie różne oglądają. I ci, co jeżdżą, i ci, co pracują na magazynach, i ci, co tymi magazynami jakby zarządzają. Także czekam na dyskusję. O. Siemanko, kolejny dzień, kolejny dzień w domu. Niestety po tamtym eksperymencie, po tamtym w sumie epizodzie, gdzie pojechałem jedną rzecz przewieźć, na razie cisza, siedzę. Dalej jestem w domu, dalej odpoczywam. Już mam trochę dość tego odpoczynku. E, dalej, kurde, trochę wieje. Pogoda się zmienia. No nie, no muszę się schować, masakra. Także zmienia się pogoda trochę, bo do tej pory jest ciepełko, dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni, słońce świeci, ale już teraz przyszły jakieś chmurki. Ja właśnie odpuszczam powietrze, bo <laughs> nie odpuściłem z poduszek po załadunku tamtym. Więc jeszcze chwilkę może być. O! Także tak mniej więcej wygląda ta dziwna sytuacja, ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Przynajmniej chwilę sobie posiedzę w Renacie. Ojejku, a jak wam mija, e, to czekajcie, o dobra, słychać. Halo, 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 halo. Jak wam mija teraz e, ten okres, czas, okres, bo mnie przez pierwsze dwa trzy dni, no okej, to jeszcze można posiedzieć i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o już dłuższe siedzenie, to, to nie dla mnie. Od wielu, wielu lat pracuję w takim trybie, że, że to nie, to nie jest, nie jest moja bajka. Więc teraz czekam. Niestety e, napisałem dzisiaj do szpedytorki, czy jest jakaś szansa na to, żeby gdzieś pojechać. E, bardzo szybko, skrupulatnie mi napisała: nie ma! No trudno. Więc czekam, czekam, co tu będziemy robić. Znaczy teraz idą święta, tak? Czyli dzisiaj mamy czwartek wielki, jutro piątek wielki e, i tam innych kilka wielkich. Sobota, niedziela i poniedziałek lany. I w przyszłym tygodniu zobaczymy, co to tam będzie. Więc... Nie, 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 ja chcę jechać. Ja chcę jechać, kurde, no w górę, bo normalnie jajko zniosę. Jajko zniosę normalnie. Ale nic. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, tak? Więc na razie sobie... A, dobra, jeszcze mam jedną robotę. Muszę dach opuścić, aczkolwiek z drugiej strony E, nie robię tego troszeczkę celowo, dlatego że jest taka opcja, możliwość, żeby na przykład dostać ładunek, tylko wtedy ten ładunek właśnie z podniesionym dachem jest. Teraz właśnie w poniedziałek, co jechałem do tego, tego, no okazało się, że nawet przy podniesionym dachu jestem trochę za niski, dlatego nie wzięliśmy tego. Ale, ale ogólnie jest taka szansa, żeby, żeby to machnąć. Ale to niestety, niestety, kiszka. Na razie nic, nikt się nie odzywa. Tylko zakazy następne wchodzą. No nie wiem jak wy, ale ja siedzę w domu w święta. Nie jadę niestety ani do swojej mamy, ani do swojej teściowej. Będziemy siedzieć w gronie naszej trójki, zgodnie z zaleceniami. I tu jestem jak najbardziej za tym, że siedźcie w domu. Jak nie musicie, nie jedźcie, siedźcie w domu, dlatego że wtedy jest szansa na to, że to się szybciej skończy. Ja wiem, że będzie dekret w maju, że już wszystko jest ok, a potem będzie znowu, że coś tam się rozpoczęło, ale to pomijamy tą kwestię. Natomiast tak poważnie mówiąc, naprawdę, żeby jak najszybciej to się skończyło, to to musi się yy, odizolować od wszystkich. Także będę siedział, nigdzie nie jadę i tyle. A spacery? Owszem. Chodzę na krótkie spacery tutaj z córką najlepiej, po prostu dla normalnego zdrowia, żeby się po prostu przewietrzyć. Nie wśród ludzi, nie do jakichś tam skupisk typu sklepy albo coś, po prostu idziemy tam, gdzie nie ma ludzi, przechodzimy dwadzieścia minut, góra pół godziny, wracamy do domu. Jest to po prostu potrzebne dla zdrowia. Tylko tyle i aż tyle. I jeszcze jedno. Od przyszłego czwartku, czyli czwartek poświąteczny, nie wiem, który to będzie, jest nakaz noszenia maseczek wszędzie, na dworzu, na, w, w sklepach, tam gdzie wszędzie jesteście, tam trzeba będzie nosić. Idziecie po dworzu, maska. W samochodzie chyba nie, ale ogólnie we wszystkich innych miejscach tak. Takie dzisiaj były wytyczne pana ministra i pana premiera. Takie wprowadzają obostrzenia dodatkowe. Oj, witam Was ostatniego dnia przed świętami. Jadę w trasę, nie żartuję, taką trasę jadę, ale jadę swoją cytrynką, jadę do teściowej zrobić jej zakupy a, i zawieźć różnego rodzaju tego typu rzeczy, także transport uzasadniony autem prywatnym. O, tak Wam powiem. Także jest godzina po szesnastej.
Więc na luzie zrobimy tam i z powrotem. Jedziemy w podwójnej obsadzie. Córka siedzi z tyłu, a ja sobie prowadzę. O, ale to nic. Ostatni dzień niestety. Dzisiaj mało brakowało, abym pojechał na załadunek z rozładunkiem, z rozładunkiem w Toruniu na wtorek, ale niestety się wycofali. W ostatniej chwili już wsiadałem do samochodu i znowu powtórka z rozrywki z, chyba z poniedziałku. Kicha. Ojejku, jejku. Dobra, nic, trzeba jechać dalej, zobaczyć co tam, jak tam. Ojejku. Dobra, Warszawa zaliczona, nie ma co. Dobry uczynek spełniony. Załatwiliśmy wszystko, co mieliśmy załatwić i już wróciłem. Także teraz już piątek się skończy i, i święta, święta, po prostu będą święta. Niestety, tak jak wam powiedziałem, dzisiaj przepadł mi ładunek, który miałem pobrać w Tarczynie i z tym jechać do Torunia, ale to dopiero po świętach we wtorek. Natomiast klient się rozmyślił i odwołał. Niestety, szkoda. Co zrobić, jak nic nie zrobić, jak to się już teraz popularnie mówi. Także dalej bez ładunku. Ale może coś po świętach, coś się trafi, coś może się wreszcie powoli ruszy, tak mówią naokoło wszyscy, że trzeba wreszcie się ruszyć trochę. A tymczasem już ostatni do Was klipik. Mówię, że chciałem Wam złożyć zdrowych, pogodnych, rodzinnych, pełnych ciepła rodzinnego świąt Wielkiej Nocy. Zobaczymy. Posiedzimy w domu sami. Będziemy dzwonić do swoich bliskich, no bo niestety wychodzić, wyjeżdżać nigdzie nie możemy. Także e, siedźmy w domu. Szybciej się skończy. Szybciej będziemy mogli pojechać do swoich najbliższych gdzieś tam dalej niż tylko do tych, z którymi mieszkamy. Więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego i oby był zdrowy, oby to wszystko jak najszybciej się skończyło. Tego możemy sobie życzyć w ramach świąt. O. A tymczasem na dzisiaj kończę, a w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że coś ciekawszego będzie. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Cześć!